Hello everybody, to ja. Dzisiaj vlog, może ad hoc, może nie. W plenerze, w ogródku. Ogólnie jest duszno, gorąco. O, pies! Cicero! Pies sąsiadów. I teraz drugi pies szczeka. Dobra. Tak to jest, jak jest w plenerze. Jestem w ogródku, jest zielono, jest gorąco, jest duszno. I dzisiaj chciałam wam powiedzieć o czymś, co mnie bardzo denerwuje w Stanach, a mianowicie reklamy. Wyobraźcie sobie, że reklamy w Polsce to jest nic do tego, co jest w Stanach. I reklamy w Polsce to jest nic do tego, co jest w Stanach. Po prostu my narzekamy i to narzekamy bardzo, i ja <laughs> narzekam bardzo, ale tutaj jest jeszcze gorzej. Tutaj reklamy są dosłownie co 5 minut, dosłownie co 5 minut i trwają co 5 minut. I mean, i są co 5 minut. Więc na przykład jest serial, są napisy początkowe, koniec napisów, reklama. Potem 5 minut, reklama. Potem 5 minut, może 10, reklama. Potem się serial kończy, reklama i napisy końcowe. Także jest to po prostu straszne. Poza tym jest bardzo dużo reklam typu telezakupy Mango, gdzie po prostu przez pół godziny gadają o jednej rzeczy, próbują namówić na wszystkie sposoby, pokazują, jak to świetnie, wspaniale działa, wywiady z ekspertami i tak dalej. Wszystko, wszystko, wszystko jest. To jest tak zwany infomercial. I tego jest tutaj mnóstwo. Reklamują garnki, reklamują biżuterię, reklamują kosmetyki, reklamują programy do chudnięcia. Tych akurat jest bardzo dużo, no bo jak wiemy, w Ameryce jest problem z otyłością olbrzymi. Więc jest tego naprawdę dużo i jest to wybitnie wkurzające. I wkurza to mnie, <laughs> chociaż jestem tu miesiąc, i wkurza to Jarka, który jest Amerykaninem i mówi, że to jest jedna z tych rzeczy w Ameryce, która go bardzo denerwuje. Po prostu nie jest w stanie tego wytrzymać, bo no po prostu nie da się nic obejrzeć w telewizji, bo wszystko jest fatalne. No dobra, i teraz narzekamy sobie na Polskę, czyli u nas mamy reklamę co 20 minut, co prawda trwają 10 minut, ale czy inaczej, jeżeli jest serial, który trwa 40 minut, to ma slot godzinny. Czyli wyobraźcie sobie, że jest 20 minut reklam łącznie i każda jest co 5-10 minut. U nas również mamy sloty godzinne, też mamy seriale 40-minutowe, a reklamy są dwie po 20 minutach, czy iluś tam, więc jest inaczej. Więc pytanie, co jest lepsze? Mieć reklamę raz, a długą, żeby zrobić sobie herbatę, iść do łazienki, poprawić makijaż, nie wiem. Czy mieć reklamę co 5 minut i po prostu, o Jezu, znowu. I a może jak to jest w innych krajach? Czy w innych krajach jest inaczej, lepiej, gorzej? Nie wiem. Tyle na dzisiaj. Jeśli chodzi o vlog spontaniczny, vlog tyczący się reklam. I co? See you next time! Bye!